Witamy Państwa bardzo serdecznie.
Maciej Król.
Paweł Kaczmarek.
Zapraszamy Was serdecznie do obejrzenia pierwszego Festiwalu Kuchni Międzynarodowej w wersji online pod tytułem Jesienne Inspiracje. Maćku, gdzie jesteśmy?
Znajdujemy się obecnie na przełęczy Karkoszczonka w Szczyrku, tuż obok chaty wuja Toma.
Będziemy przygotowywać dla Was dania, a właściwie szefowie kuchni z całej Polski. Będzie Emil Dziubak, Michał Góra, Dominik Moskalenko, Mateusz Wojnar, Grzegorz Duda i Wojciech Gasz. Będziemy przygotowywać dania inspirowane jesienią z produktami, które są dostępne w tym okresie.
Bardzo serdecznie zapraszamy do obejrzenia tej relacji.
Zapraszamy.